No hej kochani, dzień dobry. W końcu nagram Wam filmik, bo wszyscy mi się dobijają, więc żeby już nagrać, żeby już mieć z głowy. O treści takiej, jak wymanifestowałam u mojego syna tą sławę, tak, i popularność w kontekście właśnie tej tam sesji zdjęciowych, tak, tej agencji reklamowej, kontraktu z agencją reklamową i tak dalej, i tak dalej. Tak, znaczy to akurat nie była stricte manifestacja na poziomie świadomym, czy tam podświadomym. To była manifestacja z działania kwantowego w kontekście zrobienia rytuału kwantowego i miałam do tego specjalne narzędzia, które po prostu, no, pomogły mi w tym, nie? I od razu mówię, to nie jest czarna magia, żeby mi tu nie wyszło, żeby mi tu ktoś nie mówił, że czarna magia stosuje czy coś, nie. Po prostu to był, że tak powiem szczerze, rytuał taki intencyjny, tak? Intencyjny, świeca intencyjna. Intencyjny na zasadzie właśnie otwarcia pola kwantowego w kierunku właśnie popularności, sławy i przypływu, wiadomo, większej ilości pieniędzy, tak? I tak to się odbywa. Tak to się odbyło. Czekaliśmy, no masz posypane. Czekaliśmy, znaczy nie czekaliśmy, bo ja zrobiłam to działanie, no i zostawiłam, nie? Bo to o to głównie chodzi, to jest tak samo z manifestacją. Żeby zrobić, wykreować i zostawić, czekać na realizację. Żyć tam w przeświadczeniu tam tego marzenia spełnionego, chociaż mówię, nam tam o to nie chodziło. Mieliśmy totalny olew na to, po prostu on chciał, no to mama zrobisz mi, bo coś tam, no dobra, no to ci zrobię, czemu nie? I byliśmy później na zakupach w naszym tam centrum handlowym w Posnanii, Posnania, centrum handlowe. Akurat sobie jedliśmy obiad, byliśmy tam na zakupach, jedliśmy sobie obiad, no i wychodzimy i zaczepiła nas właśnie tam ci zwani ci łowcy talentów. Taka fajna, fajna dziewczyna. No i najpierw w moim kierunku ja mówię, że nie, mówię, ja chyba nie wiem, jakoś tak, nie jestem, mówię, zbytnio zainteresowana. No to ona do Gabrysia, że czy chciałby, nie? Czy byłbyś zainteresowany, czy byś chciał? No i tam na listę nas dodała właśnie i mówiła, że po 2 tygodniach, do 2 tygodni, do 3 tygodni się odezwą. Nie? Wiecie, sam fakt, że taki łowca talentów na nas trafił, że my trafiliśmy na niego, później, że te wszystkie, że ten casting poszedł tak gładko i w ogóle, że ta sesja zdjęciowa od razu, no mówię, jest to jakby niesamowite, ponieważ wiem, jak niektórzy tam sobie robią czy coś, no to nie mają tak właśnie prostolinijnie i w ogóle, bo sam tam muszą na bieżąco manifestować, a w rytuałach kwantowych chodzi o to, że po prostu jeżeli się zrobi intencję, no to ta intencja idzie prosto, bez jakichś tam komplikacji, bez utrudnień, nie? Czyli tutaj u nas była stricte właśnie intencja na sławę, na popularność, na większy tam przepływ tam pieniędzy i w ogóle.
Typowo na lajcie. No i realizacja 2 tygodnie. Nie, wyczaiła nas łowca talentów. I mamy właśnie podpisany Gabi tam sesję, portfolio, nie? Taką profesjonalną portfolio. Też sobie zrobiłam, żeby mało tych pieniędzy, żeby mało wymagała inwestycja moja w tego typu kwestie. I właśnie co chwilę nam się zdarzają sytuacje, że albo nie płacimy, albo płacimy bardzo mało, także wszystko jest do zrobienia, nie? Mówię, rytuały kwantowe są na tyle fajne, że nie trzeba non-stop robić afirmacji, nie trzeba non-stop robić, wiecie, pracować tą głową, zastanawiać się, blokować tam te negatywne myśli. O Boże, to jest harówa. Lepiej sobie zrobić rytuał kwantowy, otworzyć sobie pole kwantowe na to, że chcecie tego typu rzecz doświadczyć i wtedy leci Wam po prostu ze strumienia, nie? No, dlatego tak. Dlatego tak i mówię, jutro wyjeżdżamy, bo jedziemy jutro i pojutrze. Mieliśmy tylko jechać w środę, ale jedziemy jutro i pojutrze będziemy nocować w takim hotelu fajnym. Bo się okazało, że pociągi są beznadziejne połączenia do Łodzi. Masakra. Same przesiadki. Ale no jedziemy jutro. Jutro do południa. No i prawdopodobnie jutro jakoś pod wieczór wrócimy dopiero do domu, nie? Także cieszę się, bo trochę sobie odpocznę. Ponadrabiam sobie książki. No i on się cieszy, będzie miał mega przygodę, nie? Także dzisiaj tylko szedł do szkoły, jutro i pojutrze już nie pójdzie. Także tak, tak to wygląda, kochani. Jeżeli macie ochotę do siebie, do swoich dzieci, tylko mówię, my do tego podchodzimy na bardzo dużym lajcie. Ja go nie spinam, ja nie wymuszam na nim, żeby on mi przynosił pieniądze do domu, czy ja na nim zarabiam. Nie, nie o to chodzi. On chciał, on ma się dobrze bawić. Ma szczęście akurat, że ma mamę, która zajmuje się fizyką kwantową. Także jestem w stanie mu zrobić wszystko, ale na totalnym lajcie, jeżeli chodzi o realizację tego, nie? Bo on bardzo chce, bardzo mu się to podoba. Ma też warunki do tego, jakby nie było. No ale mówię, ja tu na nim trzymam bardzo dużą pieczę w kontekście tego, żeby mu tam troszeczkę woda sodowa nie uderzyła do głowy, no i też, żeby było bezpiecznie, bo wiecie, że show biznes to nie jest prosta sprawa. Tak, i my mamy właśnie z ATV film, gdzieś miałam te dokumenty, bym Wam pokazała, ale nie, w pokoju. ATV Group, nie? To jest właśnie stricte studio filmowe i właśnie w środę idziemy stricte pod studio filmowe. Będzie robił certyfikat i będzie miał szkolenie i ten, nie? No, także jeżeli ktoś ma ochotę na sławę, pieniądze, bogactwo, <laughs> show biznes, zapraszam. Buziaki, papa. Pa.